Więc tak, dobra. Hejka wszystkim! Cześć wszystkim!
Siema, żdyle.
Jezus Maria. Dobra, jeszcze raz. E, więc tak, cześć e, wszystkim. Oto e, jesteśmy no, nowe na e, YouTubie i...
Siema.
E, e, cicho bądź. E, I będę nagrywać ja z moją przyjaciółką. Cicho bądź. E, już nagrywam! Teraz gramy w taki hospital, taki horror y, szpital.
Hospital. Horror szpital.
No, a tutaj jest...
No bo to szpital horror, a tu jest mroczny las.
Patrz, bo to był mroczny las. No właśnie.
Patrz, bo to był mroczny las. Dobra, chodź.
Na dwie osoby chodź.
E, chyba na dwie osoby chodź.
A nie, bo tutaj jest... Poczekaj, bo musimy... Dobra, chodź tutaj. Poczekaj, nie dojdą. Dobra, słuchajcie, teleportujemy się.
Tak jakby jak się teleportuję, to wtedy czekaj na mnie.
Dobra, horror hospital.
Dobra, mam latarkę.
Też mam. Where coś tam.
Znaczy, szpital horror.
Ej, mi się wydaje...
To znaczy się twoje koszmary.
No. No, właśnie nie wiem o co nie. Dobra, jakby co to... Mi się wydaje, że raz y, moja działa, a raz twoja nie działa, a raz moja nie działa i raz twoja działa i w ogóle. Dobra, teraz szukamy, patrz, tutaj jest klucz.
Nie, moja działa teraz.
No moja też, ale ja tak miałam z tamtą dziewczyną też, co grałam wcześniej. Dobra, otworzyłam. Możemy przejść. Tak naprawdę ona wszystkie klucze znajdowała i potem się chyba na mnie obraziła. Tam był potwór.
I will you find. To jest kawiarnia.
Wiem, widzę właśnie. Expired.
Czemu rzeczywiście?
Co mogę?
To jest jakieś opary są dziwne.
Nie, to ode mnie chyba są takie te.
Ej. Help.
Dobra. Poczekaj, poczekaj. Wschodnia sala.
Tam ktoś, tam jest ktoś jest.
Mam kluczyk.
To gdzie ty poszłaś?
Mam kluczyk.
Tutaj. Ej, ty, bo tam ktoś leży.
Wiem, taki typek. To jest chyba...
Możemy tam wejść.
To jest jakiś... Jezu!
Była. Ty wyłaź stąd lepiej.
Dobra. Wschodnia sala. Dobra, ja mam klucz. Weź mi świeć. O, dobra. Git, git. Patrz. Za tobą. I teraz zobacz na tył. Patrz, za tobą. Patrz. I on gdzieś jest za nami. Widzisz go? Widziałaś go? O, widzisz?
Ej, to on tutaj...
O Boże. Siema. Ale to jest taki jakby cień. I nie wiem o co. Patrz, widzisz?
Boże, ja w niego weszłam.
To, to w ogóle straszne nie jest. Patrz, teraz raz się pojawia, raz nie. O, patrz i... Poczekaj, poczekaj.
O, ale się boję. Cień, fajny cień. Super.
Czy on się będzie tak cały czas...
Zero, nie.
No Jezu, jakie to nudne.
To się będzie tak cały czas. Jezu, jakie to nudne.
Ty mi to mówisz?
Tak.
Też to nie chce mi się tam iść. A tam nie ma klucza w tym pokoju?
Pokój z kamerą.
Tu jest klucz.
Pistolet.
Chodź. Podnieś. Jakiś śrubokręt.
Podnieś.
Nie wiem, co to jest.
Zakręt.
Ej, patrz, latarka mi przestaje działać.
Nie wiem, co to jest. Nie przedstawię.
Pokój z kamerą. Biuro.
Pod... No weź.
Jakaś karta.
Możesz wziąć. No bo tym się otwiera rzeczy.
Karta klucz. Karta klucza. Dobra, idę.
Dobra, otwieraj.
Idę, idę.
Siema.
Czemu?
Łazienka.
Ziemi.
Jezu. Patrz, tutaj jestem ja.
Nie.
Aha, jakaś dziwna ja. Ej, zejdź, ja też chcę tutaj. Ej, ty jakaś ja brzydka jestem. To ze mną nie tak?
Raz jesteś ty, raz ja. Mnie chociaż ładnie odwzorowali.
Ale... No, nie wiem.
Aha, bo to jest w lustro.
To jest kibel. Fajny kibel.
Bo to jest w lustrze.
Taki zardzewiały.
Patrz, i nagle ty się pojawi.
Dziur, dziur.
Oh, second dance. Ja najpierw myślałam, że to jakiś obraz z nami.
Nie, bo ja... O, ty mogę skakać, tak jakby.
Ja nie mogę. Tamta dziewczyna też mogła, ale ja nie mogę.
Nie mogę.
Klikam spację i nic.
Ja mam przycisk, ja mam przycisk do skakania, ale nie mogę, ale jak w to wejdę, to mogę, to skaczę. Wejdź w to.
No ja nie mogę. No nie wiem.
Dobra, chodź stąd.
Tutaj jest napisane, że koszmar.
Wiem. Gdzie ty jesteś?
No tutaj nie widzisz.
A tu! Chodź, idziemy. Gdzie idziemy dalej?
Tutaj gdzieś, nie wiem. Co tu się cały czas...
Ja nie wiem, a słyszysz ten hałas?
Nie.
Weź chodź tutaj.
No tak jak było po zamykaniu drzwi.
No, takie coś.
Tutaj nie ma nic.
No. Czemu my tak wolno idziemy? Jezu! Prawdziwy on! Patrz, a jak ja pójdę dalej, że ja już nie patrzę na ciebie, to może tobie się pojawi. Patrz.
Ej, ty no? Chodź tu szybko, chodź, błagam. Ej, no pojawił się taki czarny z... Ma, miał tutaj stał i miał takie czerwone, pa...
Patrz, weź tutaj, zobacz. No, ja...
czerwone oczy i czarne pazury.
Zobacz, patrz, jak ktoś odejdzie, stój tam, patrz, jak ktoś odejdzie, to komuś innemu się to pojawia.
Ej, ty no chodź szybko, no jest.
Patrz, a jak przychodzę, podchodzę, jak się odbliżam i cię nie widzę, jakby to on się pojawia. A jak się przybliżam, to on jest i to jest w sumie, czy oni chcą nas tak sprankować, że, że o, nie wierzę ci, że ktoś tam był, czy coś takiego, co nie?
Miał czerwone oczy i czarne pazury, takie długie, takie ten.
Tak. Naprawdę?
Labolalolulium.
Dobra, nie wiem, gdzie są klucze, chodź tutaj.
To nie do lalalolulium.
Słyszysz to?
Tutaj... Nie, u mnie nie ma muzyczki żadnej.
U mnie jest. Weź sobie w ustawieniach kogoś albo nie.
Ale ja mam muzyczkę. Nie mam ustawione, że nie mam.
O, i teraz u mnie się pojawił, bo ty jesteś daleko. Zobacz na mój ekran. No, teraz...
Widziałam tylko czerwoną kropkę. Na Widziałam tylko czerwoną kropkę.
Ja też, ja też tak... Właśnie to chodzi o to, że jak ktoś jest dalej, czyli na przykład ty, zobacz, tam jesteś, a jakbym ja tam była, to bym go widziała, bo jakby ty go nie możesz widzieć. Jedna osoba może tylko. I tak, tak jakby na zmianę. No, nie wiem, klucza nie mamy.
A ty nie miałaś klucza?
Nie mam.
A tutaj?
Otworzyłam tam. Otworzyłam tamte wejście.
A tutaj?
O, jest! Boże! Jezus Maria!
Też to słyszałam.
I s- widziałaś tą twarz?
Też to słyszałam.
A twarz?
Nie, nie widziałam. Nie widziałam nic.
To czemu ja twarz widz...
Ani żadnej twarzy, tylko widziałam jakaś muzyczka mi się straszna.
A ja widziałam twarz. Widziałaś u mnie? Ej, dobra.
Jakaś muzyczka mi straszna puściła, takie ooo.
No mi też i twarz mi się...
Nutella, weź się zamknij. O, chyba ja się boję, idź pierwsza.
Straszne to. Ty, coś tam czerwonego jest.
Jezu, ej, czemu to się zamyka?
Hmm. Ja chyba zamknęłam albo otworzyłam.
Pewnie ja otworzyłam...
Chyba ja otwieram to. Czy ty to otwierasz?
Ja otwieram.
Otwieram. Aha. Ej, tu jakiś typ jest! On tak jakby znika i się pojawia. Taki czarny z tymi czerwonymi oczami.
Nie, ja już na tą grę nie mam nerwy. Zamykam te drzwi. I tam jeszcze było napisane uciekaj i wychodź, coś takiego. Nie mam na tą grę nerwy. Nerwów. To jest za straszne.
Ty, ty mi to mówisz? Każesz mi jakieś horrory grać?
Tak.
Ej, to coś szło. Tak jakby słyszę, jakby ktoś szedł.
To pewnie on.
Tak jakby tam są jakieś szkieletony.
No. A ja już... Dobra, wchodzisz pierwsza.
Co? Nie, ty wchodzisz pierwsza, ty mi każesz w to grać.
Ale dla widzów!
Ale ty, ale ty nagrywasz, oni nie będą widzieli, jak ja nagrywam.
Kupię ci prezent, Sinsaya, jak wejdziesz.
Ty idź pierwsza, ty masz kamerę.
Do... Kupię ci jakieś, nie wiem co.
Ty masz kamerę.
Coś ci kupię z Sinsaya, jak wejdziesz.
Co mi kupisz Sinsaya?
<laughs> Nie wiem. Paletkę wersów.
Dobra, ale jak coś mnie zeżre, to twoja wina.
To wychodzimy z gry i kończy...
Wyciszam swój głos na maksa i idę wprost.
to kończymy film.
I ty, bo to są jakieś dwa, trzy drzwi. To jakby tutaj nic nie jest, tylko są trzy drzwi, cztery.
To tylko... Dobra, już nic nie jest straszne.
Ej, tu jakiś typ tutaj jest.
Gdzie? A on nas zabije? Dobra, poświęcam się. <gasps> Bije mnie, ale on nie jest straszny.
Tak.
On mi kilka życia zabrał.
Pojawia się i znika.
No. Ale straszne.
Tu jest krew.
Ej, ty, ja się tego nie boję.
Tu są jakieś zwłoki. Tu są jakieś zwłoki. Tu jest też jakieś pomieszczenie.
No.
Tutaj nie, na pewno.
A idź, nie bij mnie.
Tutaj jest, tutaj. Tu będzie to.
Nie bij mnie, drapieżniku, ty. Kto mnie... Twarz mi się jakaś pojawiła, ale bez dźwięku. Chodź tutaj, bo jakieś drzwi mam.
Chodź.
Aha, tu nic nie ma. No. Co?
Wow, tam, tam otworzyłam, tam było przejście.
No to chodź.
Tam, tutaj.
Ej, ty, bo ja już mam średnio życia przez niego. On taki... Zamknę, bo on nam wejdzie.
Dobra, chodź, zamykaj.
O. <laughs>
Zamknij tam pod nosem.
No wiem.
Dobra, chodź.
Ale już prawie wszedł. Już miałam takie... O nie, wejdzie już. Ej, bo życie...
Aha.
Życie mi rośnie. Fajnie. Dobra.
Ty tam wchodzisz pierwsza linia.
Dobra, ale wtedy nie muszę ci kupować paletki Wersow.
Okej.
No co, i żyję. Wow.
Jezu.
Co?
Nie, no bo dźwięk jakiś miałam. O, ten, ten typ.
Ej, dobra twarz. Mm.
<laughs> Dobra, ten film już trwa trzynaście minut, ale ja to i tak wytnę trochę rzeczy. No ja idę dalej, no chodź, no co? Exit.
Boję się.
Kiedy my tą grę przejdziemy wreszcie?
Zabroniony łom. Trzeba łomu.
Aha.
Debilu, trzeba łomu. Szukaj łom. Ej, szukaj łom. Szukaj, szukaj łom. Ej, pójdź, szukaj łom.
Dobra, chodzimy wszędzie razem, bo ja się boję tej gry. Same to.
Ale wiesz co, ja się nie boję. Tak, ja się w ogóle nie boję, wiesz?
Ale tamten typ nie był straszny.
Wcale.
Patrz, już normalnie życie mi się odrodziło już. Co, masz jakieś...
O, idź tam pierwsza.
Ma...
Pierwsza, sio. Tu jest łom.
Zapaletkę.
Ja chcę łom. No proszę.
No, ale nie skacz po mnie.
Haha, ja mam łom. Gdzie ty idziesz? Ja już, ja już bez nawet latarki wiem, gdzie iść.
Aha. Dobra. Gdzie ty jesteś? Aha, dobra. Tutaj. A, Sylwelia! Skibidi Toilet!
Przycisk.
Ej, ty, no jakieś dziwne hałasy.
Ja to przyciszam na maksa.
A ja nie. Czemu?
A ja nie. A, rozdział drugi, rozdział drugi, wyszliśmy z tego.
Czyli wygraliśmy, słuchajcie, kochani. Jeśli chcecie y, kolejny, jak będziemy grać w rozdział drugi, Mroczny Las, bo to przeszłyśmy.
Jeśli chcesz Las. Las?
Mroczny Las, to zostawiajcie łapki do góry.
To?
Cicho bądź.
Tak, ile ustawiamy? Dobra, będzie łatwo. Pięć łapek do góry i nagrywamy kolejny odcinek.
Pięć? Dobra, tak. Tylko że nie wiem, kiedy możemy. Jutro, może pojutrze. No jak dobijecie pięć łapek do góry, bo na razie jesteśmy nowe i no. Więc pa, pa!
Hmm.
Co? Hi, hi. No weź coś powiedz.
No pa.
Pa.
Baju się ma, nie wiem.
Pa.